To, to jest moja pierwsza y, góralska rękawica, ściągnięta przez, przed chwilą y, z tego krosienka. Y, rękawice takie używane były przez furmanów podczas prac w lesie, tak zwane leśne łapawice, i służyły do y, ogrzewania rąk podczas pracy. Teraz zobaczymy, jak, czy nie popełniłam jakichś błędów, czy nie opuściłam jakichś nitek. Tu jest miejsce na palec. Tu widzę, że opuściłam. I tutaj. I tu baranek.